Cześć, nazywam się Damian Dąbrowski, witam Cię na swoim kanale Budowlaniec TV. Wierz lub nie, zajmuję się jakby budowlanką, tak, i dzielę się na tym kanale właśnie całą, powiedzmy, swoją zgromadzoną wiedzą przez te wszystkie lata pracy w branży. Dlatego też, jeżeli jesteś pierwszy raz, mam nadzieję, że zachęcę Cię do dalszego oglądania. Jeżeli jesteś już ze mną po raz któryś, dziękuję Ci ślicznie, przybijam żółwika dla Ciebie, nie? Ciesz się, że jesteś, że ufasz mi, tak, i wciąż jakby zaglądasz na mój kanał i oglądasz mnie, nie? Jest mi bardzo miło. Dzisiejszym tematem jest jakby klejenie płytek na placki. Nie mam na myśli placków ziemniaczanych, na placki. Dlatego też, jeżeli jesteś ciekaw, planujesz remont, być może samodzielnie, nie wiem, układać płytki właśnie, wykańczać łazienkę czy coś. Myślę, że ten materiał będzie jak najbardziej dla Ciebie i wyniesiesz coś dużo. Myślę, że wyniesiesz, dlatego warto, jak zawsze, krótko i na temat, w miarę zwięźle. Postaram się odpowiedzieć właśnie na ten temat. Podzielić się z Tobą właśnie tym wszystkim, co wiem odnośnie tego tematu, no bo temat jest naprawdę dość istotny. Dlaczego jest tak istotny? No może zacznijmy od tego, czym jest w ogóle klejenie na placki. Czy coś Ci się obiło o uszy, tak? Czy słyszałeś ten termin, pojęcie to, czy też nie? To już Ci wyjaśnię. Generalnie klejeniem na placki nazywamy klejenie na placki. <laughs> Jak sama nazwa wskazuje, no po prostu bierzemy kielnię taki na podłogę, tak, czy na ścianę walimy pach, pach, placki jakieś w jedno tu miejsce, tu w miejsce, tu w miejsce, prawda? I na to przyklejamy, powiedzmy, płytkę, nie? Może to też na przykład to zjawisko dotyczyć jakby klejenia też styropianu przez jakby docieplenie niowców, nie? Bo też zamiast tam kleić obwodowo i tak dalej, nie jest to temat na dzisiaj, ale oni walą powiedzmy jakiś tam pach, pach, 3-4 placki na płat styropianu i to przyklejają na ścianę, prawda? I teraz tak, nie? Więc klejenie na placki to nie jest tylko tak, dotyczy jakby klejenia płytek, możemy to zastosować jakby w szeroko pojętej budowlance, ponieważ no często jakby to można jakby spotkać. No dlaczego można to spotkać? No właśnie, tak, jest to temat taki trochę naprawdę i skomplikowany, ale też i nie, i bardzo i prosty. Dlaczego? Już Ci wyjaśniam. No generalnie może wyjaśnimy, skoro wiesz już, czym jest właśnie klejenie na placki, to może dlaczego się ludzie, fachowcy jakiś tam, dlaczego ludzie jakby kleją na te placki? Ponieważ jest po prostu jakby szybciej i robią to jakby z lenistwa. No dla mnie to jest jakby równoznaczne, gdzie jeżeli ktoś kładzie na placki, klei na placki, to mu się po prostu nie chce. A czego mu się nie chce? Bo zazwyczaj jakby klejenie normalne wymaga jakby poświęcenia większej ilości czasu na przygotowanie podłoża, tak, na właśnie naklejenie.
I o co chodzi? No bo generalnie na placki kleimy często na przykład płytki, gdy mamy powierzchnie nierówne, gdy jest na przykład bardzo właśnie nierówna ściana, idzie na przykład dużo kleju, jakieś tam powiedzmy 1,5 cm, 2, może nawet i 3, teraz tak strzelam, nie? Żeby nie było. Mamy jakoś, chodzi o to, że mamy jakąś znaczną, tak powiedzmy, powierzchnię, gdzie mamy przykleić płytki, nie? I w tym momencie nie chce się fachowcom, innym ludziom, powiedzmy, powierzchnię ściany, tak, tą płaszczyznę jakby wyrównać, żeby tego kleju szło, tak, powiedzmy na grzebień. W innym z moich materiałów jakby wezmę pod lupę grzebienie, tak, czym są w ogóle, ale dzisiaj chodzi o to, no grzebień co z tymi zębami, nie? Ale to nie o to chodzi dzisiaj. Chodzi o to, że jeżeli mamy właśnie za dużo tego kleju, no to łatwiej jest powiedzmy walnąć placki raz, dwa, trzy, cztery i płytkę przykleić, tak, i klei się, tak, i ten. I trzyma, prawda? No, niż aniżeli wyrównać tą powierzchnię, prawda, przykleić jakąś płytę, może kartonową, gipsową, może wyrównać powierzchnię i dopiero na to kleić płytki, prawda? Proces jakby technologiczny się wydłuża, dochodzą jakieś tam koszty dodatkowych materiałów, zlecenie wydłuża się, dlatego też wielu fachowców po prostu no, oszukuje, no bo jest to w pewnym sensie jakby oszukiwanie zarówno klienta, czy też ty, jeżeli będziesz robił, no to to jest oszukiwanie jakby samego siebie. Dlaczego? Ponieważ no pal go licho powiedzmy, że na przykład jeżeli kleiłbyś płytki właśnie na te placki na ścianie, nie? Chociaż to też nie mówię, że klejenie na placki to jest dobrym wyjściem, nie? Ale chodzi o to, że mówię, że z dwojga złego, mniejszym złem, o tak to ujmę, byłoby na przykład klejenie płytek na placki na ścianie, aniżeli na podłodze. Dlaczego? Ponieważ jeżeli kleimy jednak na płytki na te placki, jakby logicznie się wydaje, że ten klej tak na płytkę dobijamy, ale logicznie się wydaje, że ten klej jakby nierównomiernie się rozejdzie przecież po tej płytce. No chyba mam nadzieję, że rozumiesz, tak? O czym mówię do Ciebie. Jest to jakby zrozumiałe. No bo jeżeli nie ważne, czy damy tych placków, nie wiem, 8, 6 i ten, zawsze gdzieś się znajdzie jakieś miejsce, gdzie ten klej się nie rozejdzie, tak? Nie będzie równomiernie i będzie pusta jakby przestrzeń. I teraz tak, no tak jak powiedziałem, pal go licho, jeżeli to jest na ścianie, ponieważ no jakby no ścian nikt nie chodzi, nie puka, tak, jakby tak, nie ma jakby takiego użytkowania, aniżeli na podłodze. To też nie jest tak, że powiedzmy, że jeżeli przyklei się płytki na placki na ścianie, to to jest dobrze, ponieważ, no tak jak powiedziałem, tak się nie powinno robić, bo wyobraź sobie sytuację, że na przykład będziesz chciał w przyszłości zakołkować, wbić jakąś lampę, tak, jakiś kołek, zamontować jakąś lampę, może szafkę, tak, czy coś, nagle wiercisz i w tej płytce jest po prostu głucha przestrzeń, prawda? W innym z moich filmów właśnie, możesz sobie tutaj zobaczyć, jak będziesz ciekaw, pokazywałem właśnie, w jaki sposób sprawdzić, czy jest ta głucha przestrzeń, czy nie, ale właśnie Głucha ta przestrzeń wynika właśnie między innymi w dużej mierze właśnie z klejenia na te placki. I gdybyś na przykład właśnie próbował zamontować jakąś szafę, tą lampę, to co powiedziałem, natrafiłbyś na przestrzeń, pyk i płytka mogłaby tobie pęknąć. Dlatego też to nie jest takie, że klejenie na placki, na ścianę, płytki na ścianę jest jakby takie dobre, bo zawsze może coś takiego się zdarzyć. Aczkolwiek wyobraź sobie sytuację, że kleisz płytki właśnie na placki na podłodze, nie? Kleisz płytki na podłodze, na placki, no i ktoś chodzi w szpilkach, może twoja kobieta, tak? Może ktoś inny, ale chodzi o to, że jednak no, mamy częstszy ruch tutaj, nie? I bardzo często coś ci upadnie, może jakiś nóż, może dziecko będzie się bawiło, nie? Więc jakby bardziej narażony jest właśnie na ryzyko takiego pęknięcia tych płytek właśnie podłoga, jeżeli jest klejona na placki, aniżeli ściana, nie? Chociaż i jedno i drugie może pęknąć. I teraz tak, czy właśnie płytki przyklejone jakby na placki się nie trzymają? Trzymają się zazwyczaj, jeżeli ściana została jakby prawidłowo zagruntowana, jakby zagruntowana. W moich filmików na przykład pokazywałem Ci, do czego grunt szczepny służy, tak więc być może jeżeli dobrze jakby przygotowałeś te podłoże, być może jakby zagruntowałeś płytki, nie? Wykonałeś tutaj wszystko to, co należy, no to jednak zafugowałeś, no jednak ta fuga, pamiętaj, że ta fuga trzyma tutaj dużo, nie? Więc nie jest tak, że te płytki przyklejone na placki jakby one Ci odpadną. Owszem, jeżeli powiedzmy doszłoby do tego kilka innych właśnie czynników, tak jak powiedziałem, zagruntowanie podłoża, być może odspojenie, być może robienie na wilgotnym podłożu, tak i tak dalej, i tak dalej, może zamarznięte materiały, no tak strzelam w tym momencie, ale chodzi o to, że te płytki raczej nie, jakby tak nie odpadają ze ściany, nie? Więc nie jest tak, że ty jeżeli przykleisz na płytki, na placki, to ci odpadnie, nie? Bo byłoby to po prostu no, kłamstwo. Mogą, ale nie muszą, nie? Tak jak powiedziałem właśnie, klei się na placki właśnie, jeżeli jest zazwyczaj właśnie, idzie tego więcej kleju, tak, nie chce mi się równać jakąś zaprawą wyrównującą i wtedy się wali na placki, nie? Nie warto tego robić, jednak zazwyczaj ja zawsze rekomenduję i staram się właśnie przygotować podłoże na prawie idealne lustro, jak to się mówi, tak, i dopiero przykleić te płytki, aby nie było tego pustego odgłosu, aby nie było właśnie tych przestrzeni, aby nie kleić jednak na placki. To samo na styropian, jakby styropian klejony na placki. Bardzo często w internecie możesz zobaczyć na przykład, jak niektóre elewacje potrafią wyglądać, że przychodzi wiatr, elewacja w ogóle nie jest kołkowana, nie? To też nie jest temat na dzisiaj, ale właśnie zamiast dać to obwodowo, tak jak powinno i tak dalej, oni pach, pach, na trzy placki jakieś przykleili i potem się dziwią, że cała jakby styropian, cała elewacja tutaj odchodzi, nie? Dlatego no raczej się nie klei na placki nic na budowie, chociaż to też nie jest takie, że nie przykleją na przykład płytę kartonową, gipsową, trudno, tak, żebym przygotował to podłoże w miarę idealnie, tak i tak dalej, więc tu może na, powiedzmy jakby Pokusić się o to, żeby malutkie placuszki dać, tak, żeby to się jakoś tam wyrównało, prawda? No, ale zazwyczaj się jednak nie klei na placki, nie? Tak wygląda na przykład klejenie na placki. O, tu Ci pokazuję pyk. Widzisz, tak mniej więcej, więc tak nie rób po prostu. To tyle. Jeżeli uważasz, że film był pomocny, wiesz już, że raczej nie wolno i nie rekomenduje się i nie zaleca się kleić płytek na placki. Zostaw proszę łapkę w górze, bądź dwie. Pomoże to promować mój kanał na YouTube, docierać do jeszcze większej ilości ludzi. Zależy mi na tym właśnie, ponieważ chciałbym właśnie uczyć ludzi budowlanki, żeby sami mogli to wykonywać, żeby nie musieli do mnie dzwonić, nie? Żebyś mógł parę złotych zaoszczędzić po prostu. Być proszę inaczej, pisz śmiało w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie do mnie, a jeżeli będę miał tylko czas, na pewno na nie odpowiem, masz moje słowo. Zachęcam gorąco też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Myślę, że warto, a już jest na moim kanale ponad 160 materiałów z całej budowlanki, czy to stanu surowego, wykończeniówki, docieplenia, glazurnictwa, tak jak dzisiaj, więc jest naprawdę w czym wybierać. Tak, być może też zachęcam do udostępnienia może tego materiału dla jakiegoś znajomego, kolegi, przyjaciela, który właśnie planuje zrobić remont i ten materiał mu się przyda. Będę wdzięczny po prostu, nie? Także to tyle. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego materiału. Mam naprawdę nadzieję, że pomogłem Ci. Już to będziesz wiedział, trochę Ci się w głowie rozjaśniło. Mam nadzieję do zobaczenia. Mówił Damian Budowlaniec. Trzymaj się. Siema.